Witam, docent Polskie Minibrowary.pl. Kolejna premiera Château. No tym razem oficjalna, tym razem Château z beczki. Robiliśmy już materiał z Château butelkowym. Dzisiaj wersja beczkowa. I pierwsze moje wrażenie. Château 32 zł za 0,3. Szok i niedowierzanie.
Ale czy że tanio, czy że drogo, czy...
Że tanio, ja obstawiałem 4 dyszki. Przypomnijmy, samiec alfa 0,3 30 zł. Potem preparat Suska, czyli ze śliwką wędzoną 35 zł. A dzisiaj Château 0,3 32 zł.
Czyli jednak można.
Można i teraz jest pytanie, czy nagle okazuje się, że sztosy nie muszą być drogie, czy coś innego?
Co to są sztosy?
Znaczy wiesz, no samiec był po 30 zł i uważałem, że to jest uczciwa cena. No Château jest po 32 i też uważam, że to jest uczciwa cena. To jest chyba najważniejsze.
Czyli już nie mówisz, że rynek weryfikuje, tylko mówisz to kwestia uczciwości ceny?
To nie ja powiedziałem, że rynek weryfikuje.
No chyba trochę tak było.
<laughs>
Nie, najfajniejsze było to, co powiedziałeś. Samiec alfa 100, mówisz tak, zalega w sklepach za 70 zł. Rynek zweryfikował. To jest...
Cenę. A przypomnijmy, że cena sugerowana to było 55 zł.
Tak jest. Teraz powiedziałeś na Château, na buteleczkę 0,3, cena sugerowana.
Jeszcze nie jest ustalona, więc wolę nie mówić.
Słuchajcie, ja zawsze jestem zwolennikiem piwa z beczki i jak próbowaliśmy miesiąc temu to piwo z butelki, to to Château z beczki jest zupełnie inne, przynajmniej w aromacie. Jest więcej bretów. Rozumiem, Kowal, że pijesz po raz pierwszy.
Pierwszy raz. Ja piję pierwszy raz. No bardzo mi się podoba, wydaje mi się, że to jest najlepsza wersja z tych wszystkich trzech, które wyszły.
Jak?
Szczególnie dużo jest naprawdę wanilii. Jestem pod wrażeniem. Pachnie pięknie, winnie, owocowo, jest delikatna nuta octowa. I bardziej mi się wydaje, że jest taki delikatnie jabłkowy ocet. Ale ta nuta jest taka bardzo subtelna. Kwasowość nie jest wysoka na finiszu. Piwo ogólnie jest wytrawne.
A ty już się odnosisz w ogóle do całego piwa, nie tylko do aromatu.
Tak, no ogólnie do całego.
Ja na razie się odnoszę do aromatu, zdecydowanie bardziej brety tutaj grają większą rolę. W tej butelce jakoś tych bretów nie czułem specjalnie mocnych. Naprawdę tutaj brety fajnie grają. Jest to wyczuwalne. No i czerwone owoce obowiązkowo. Wydaje mi się, że ta wersja beczkowa jest bardziej kompleksowa, przynajmniej jeżeli chodzi o aromat.
Wiesz co, ja wczoraj piłem butelkę. Jest bardzo, bardzo podobne to piwo.
No jeszcze butelki nie piłem.
Nie mam porównania.
No i też w kwestii ceny powiedziałeś, że... Bo mówię tak, no nie ma strasznej kolejki wychodzącej poza lokal, jak na samcu alfa, ale też kwestia jest ilości, tak? Samca alfa było 3 beczki po 20 litrów.
No tego też jest trochę, ale myślę, że to przede wszystkim jest kwestia stylu i nahajpowania, bo Chateau nie jest tak bardzo nahajpowane, bo przypomnę, że
Stylu, no. No mam wrażenie, że to jest piwo dla konesera już w tej chwili.
poprzednia warka z Natolina ukazała się w 2013 roku, czyli 3,5 roku temu, tak? Więc
Słuchajcie, wziąłem łyka i się rozpływam.
To jest świetne, naprawdę.
rozpływa się w ustach.
Jezus Maria, ale to jest cudo. To jest cudo.
A natomiast samiec Alfa był w 2015.
2015.
Tak, więc to jest historia trochę bliższa.
Znaczy nie oszukujmy się, cały czas kwaśne piwa jest to nisza w niszy, prawda? Więc też się spodziewałem sytuacji, że kwaśne piwo Flanders Red Ale nie będzie aż tylu chętnych jak na imperialny stout, który jednak jest bardziej przyswajalny, prawda,
Nie, no to jest oczywiste, no.
przez ludzi niż piwo kwaśne. Kolejeczka była.
Dużo więcej zrobiliście teraz z tego Chateau, bo wydaje mi się, że ta pierwsza to w ogóle była bardzo mała ilość.
Pierwsza to były 200 litrów, jedna beczka, przeciekająca.
Tak.
Pamiętam, jak chłopaki zatykali <laughs> tą beczkę wszelkimi możliwymi sposobami, żeby nie przeciekała.
Udało się.
Potem już druga wersja to było ile litrów?
To było około 10 hekto. Bodajże 4 beczki. A teraz to jest prawie 30 hekto, czyli nasza normalna warka z Błonia. Także sporo. Dużo więcej niż samca.
Nie no, mam wrażenie, że to piwo w wersji beczkowej daje jeszcze więcej emocji. Jest fantastycznie owocowe, dzikie, bretowe, pełne w smaku. No cudne po prostu, cudne. Piłem tą wersję butelkową i tak sobie gadaliśmy, gadaliśmy, nie? A nad tym piwem się po prostu rozpływam. Jest niesamowite. Jest fantastyczne.
Zgadzam się, jest bardzo dobre.
Jest bardzo dobre. Znaczy, no to jest za mało nawet powiedzieć, że jest bardzo dobre. Jest rewelacyjne. Co masz na swoje usprawiedliwienie? Znaczy, pytanie, czy wersja Chateau 2018 dorówna? Myślę, że trzeba będzie ją wrzucić w ogóle do innej beczki, nie?
18? 17? 18?
No kolejna, nie? Tegoroczna wersja. Bo zawsze była jednak beczka po Cabernet, tak?
Nie ma... Nie. No to generalnie beczka po czerwonym winie. Teraz te beczki po Chateau zostały napełnione innym piwem. Nie Chateau.
Będzie to na pewno piwo jasne.
O!
Więc na kolejną warkę Chateau to będziemy musieli poczekać.
Rok minimum.
No myślę, że dłużej.
No, jak nie 2 lata.
Myślę, że dłużej.
Bo to leżakowało 2 lata, tak?
Nie ma.
Dobrze pamiętam?
To było warzone 2 lata temu, tak. W marcu 2015.
Ja miałem okazję próbować to piwo na festiwalu waszym. To jeszcze było nie to. No naprawdę, to piwo się niesamowicie zmieniło.
Ale na 100% craft to piwo było, znaczy w sensie piłeś prywatnie.
Moim zdaniem teraz... Znaczy, no tak.
No.
Mieliśmy okazję
Trzeba było zejść do piwnicy.
Tak.
ciutkę, ciutkę zdegustować. I naprawdę robiło dobre wrażenie, ale efekt końcowy, no, zwala z nóg.
Znaczy, ja jestem naprawdę pod dużym wrażeniem tego piwa w tym momencie. No tylko teraz my tutaj hypujemy wersję beczkową, która będzie w Polsce, prawda? To nie jest tak jak z Samcem Alfa, gdzie pójdzie 5 beczek w Polskę, tylko będzie tego chyba trochę więcej.
Nie, pójdzie podobna ilość w Polskę do pubów. Głównie nastawiliśmy się na butelki. Butelek będzie, no sporo, ponad 5000.
Znowu zwiększyliście liczbę, bo już ostatnio było 4,5 tysiąca.
Tak?
Okazało się, że nie wypili wszystkiego i 500 butelek
Tak, no.
Trzeba
zostało.
to przeliczyć jeszcze raz.
No i jest moc, jest moc. Oj, czuć, że 7%. Co? Kowal, piłeś, rozumiem, wszystkie Chateau.
Wszystkie Chateau i ta wydaje mi się najlepsza. Ale fakt jest taki, że czas zaciera dosyć mocno wrażenia, więc człowiek żyje jakimś wyimaginowanym obrazem, ale sprawdzimy to.
Ale Kowal jest jedyną znaną mi osobą, która posiada butelkę Chateau z pierwszej warki, więc muszę się z nim kolegować teraz.
No tak.
<laughs>
No, znaczy musisz, nie musisz.
No, absolutnie nie ma opcji, żebym miał butelkę z pierwszej warki, natomiast pamiętam, jak to było z drugą warką, którą rozpijaliśmy tak regularnie co pół roku i najfajniejsza była ta, którą z Jacintusem zrobiliśmy tutaj w listopadzie. Ona była najbardziej ułożona. To już była półtora roku. Chyba po premierze albo...
No, ale to piwo zyskało jeszcze w butelce.
Ono tylko zyskiwało. Naprawdę było fantastyczne. Ono się tak ułożyło. I teraz tak, ta warka jest świeża i ona już jest fantastyczna. Więc pytanie, z drugiej strony ludzie mówią, genialnego piwa nie warto leżakować, tak? Jeżeli ono jest genialne teraz, po co je jeszcze starzeć?
Wiesz co, no ale to jest Flanders. Ja jestem zdania, że warto.
Co kto lubi?
Natomiast w moim odczuciu takim pierwotnym uważam, że wersja beczkowa jest zdecydowanie bardziej...
Mająca w porównaniu do wersji butelkowej. Aczkolwiek do wersji butelkowej nie stosowaliście żadnych przecież zabiegów, nie? Ona jest raw, niepasteryzowana, niefiltrowana.
Tak, tak. Nawet nie jest refermentowana w butelce, więc...
Czyli to ta grubościenność ścianek w butelce właściwie nie ma...
Znaczy wiesz, no jak piwo trafi na półki sklepowe, to się różne rzeczy mogą dziać, więc te grubsze butelki to jest takie nasze zabezpieczenie, nie? Przed tym.
Ze starymi się nic nie działo, a robiliście wszystko w sumie w bardziej surowych warunkach.
Także powinno być lepiej.
Także powinno być lepiej, zgadzam się.
No ale Kowal, ty jesteś zwolennikiem Korda na przykład, a ja nie, bo Kord jest dla mnie zbyt słodki, a to piwo jest bardzo jednak wytrawne.
Oj tak. No ale Kord to jest zupełnie inny styl, to ja bym nie porównywał w ogóle do Chateau.
Ale to ci pasuje, że ono jest w ogóle tutaj żadnej nie ma słodyczy resztkowej.
No nie, no mi to
Ono jest,
Słodyczki, słodyczki.
pasuje, ja ogólnie lubię Flandersy.
nie ma słodyczki, jest totalnie odfermentowane.
Ja lubię Flandersy.
Te brety po prostu zadziałały tutaj fantastycznie.
Lubię piwa kwaśne. Pamiętaj, że w Kord była tylko jedna wersja z bretami. W beczce po winie. Z pierwszej warki. I tam na początku tych bretów... No ty chyba byłeś jedyną osobą, która wyczuła w tej beczce po winie, z tego co ja pamiętam. A one tak naprawdę dopiero się rozwinęły po roku. Próbowaliśmy tego Korda z Józefikiem w Chmielarni. To naprawdę tam brety było już czuć. Naprawdę były bardzo przyjemne. No i podobno w kolejnych warkach tych bretów ma być więcej, tak twierdzi Józefik. Zobaczymy. No ale to jest zupełnie inne piwo, nie porównywałbym w ogóle do Chateau.
Znaczy do Korda.
Korda z Chateau, no to zupełnie dwie inne bajki.
I jeszcze słowo na koniec, Bodę nie manuj. Uważam, że pan Darek zrobił największy wykurw dla Jepiwczanów, robiąc zajebiste piwo. Nazwaliście to Hazy IPA, czyli no generalnie New England, prawda? Fantastyczne piwo, rewelacyjne, którego się jepiwczanie nie napiją, bo jest tylko wersja lana.
Ale ja nie widzę żadnego problemu, trzeba tu przyjechać. Myślę, że przez najbliższy tydzień będzie dostępne.
Wychodźcie z piwnicy, przyjeżdżajcie do Artezana.
Zostawcie te internety.
Musieliby wejść z internetu, to nie takie proste w tym wypadku.
Wyjebcie te internety, przyjeżdżajcie do Warszawy. Nie no, Bodę nie manuj naprawdę jest fantastycznym piwem. Niedostępnym w butelkach, więc...
Póki co.
No ale to już będzie inna warka.
A, to już się nie liczy, tak? To już
Tak, to już się nie liczy.
Ja jeszcze nie piłem, ale będę miał problem odkleić się od Chateau.
się nie liczy.
No my mieliśmy problem odkleić się od Bodę nie manuj. No ale jak już taki event, prawda, że ludzie stoją w kolejce, to spróbowaliśmy.
Za czym kolejka ta stoi?
I jeszcze tak słowem usprawiedliwienia, no dlaczego ciągle nagrywamy w Artezanie, nie?
To jest bardzo proste, bo ja wykupiłem abonament u docenta. Po prostu 3-miesięczny i docent musi.
Nie no, jakiś tam materiał Słuchajcie, najlepszy komentarz jakiś tam dostałem
Sprawdź, czy ten przelew ci doszedł, bo marudziłeś, że coś nie miało nie dojść.
Pod materiałem ze spółdzielczego i człowiek napisał: panie, sztosy to jedynie z Artezana. I mnóstwo lajków, nie? No, okazuje się, że macie monopol na sztosy. Prawda to czy nie?
Nie wiem. Trudno powiedzieć. Ja piję tylko swoje piwa, póki co, więc...
No, zadałem to pytanie, co to są sztosy?
To jest coś, co jest w butelce i jest limitowane.
No okej.
Artezan robi bardzo dużo dobrych piw właśnie, ale tylko dostępnych tutaj na miejscu. Zrobiliście tak naprawdę no tego samca alfa nieszczęsnego, co to stoi po 70 zł.
Skandal, skandal.
<laughs> Skandal. No za chwilę będzie Chateau stało, podejrzewam. Mówisz, cena sugerowana 4 dychy, no to 60 zł będzie stało, nie? Za 0,3.
No ale co ja mogę, docent?
No co ja, no...
Co ja mogę? To jest niestety wolny rynek, albo stety.
No, mogą w sumie zrobić cenę urzędową, wtedy im się UOKiK dobierze do dupy, no. <laughs> Więc do wyboru, do koloru, co chcecie, no. <laughs>
Ale to nie jest nasze ostatnie słowo, jeśli chodzi o ten rok.
No to panie Darek, to słucham, jakie są kolejne ciekawe piwa na... Oprócz WFP oczywiście, bo na WFP na pewno coś zapodacie, ale jeszcze do WFP mamy 2 tygodnie.
Tak, w przyszłym tygodniu, prawdopodobnie w przyszłym tygodniu premiera kolejnego Breta Barrel Aged.
O! Ale jasne.
Tak, jasne piwo fermentowane bretami w beczce po Fiki-Miki, tak, czyli po bourbonie, która już swoje przeszła.
No jasne, że jasne.
Tym razem z dodatkiem soku z limonki.
No właśnie, ja tak zapytam jeszcze, Fiki Miki to było w oryginale jakie piwo?
Mera.
Mera.
Tak, tak. A to, które będzie w przyszłym tygodniu, to będzie białe IPA z sokiem z limonki.
Białe IPA. Wiecie, jaki mam stosunek do białego IPA? Według mnie to jest najlepsze. Chłopaki mówią Mera IPA, podniecacie się Mera IPA. Białe IPA to jest najlepsze IPA z Artezana.
Ja też się zgadzam, że biała IPA mi bardzo smakuje.
Białe IPA jest najlepszym, tak.
Od samego początku.
No więc będzie czwartek
Albo piątek.
albo piątek.
Niesamowite, w kółko się zgadzam z docentem, to jest... <laughs>
Kolejny film z Artezan Craft Beer Pubu docenta.
No.
Muszę sprawdzę, czy przelew od docenta mi doszedł.
Nie, bo w przyszłym tygodniu już się sezon już dzisiaj się sezon rozpoczął festiwalowy. Łódź, Katowice, za tydzień Wrocław, za 2 tygodnie Warszawa. No w Warszawie jesteście. I to piwo będzie w Warszawie.
Tak, jesteśmy. Prawdopodobnie.
Podejrzewam, że będą znowu sceny przy balustradzie. Kartki, inwalidzi, wyjścia poza kolejnością.
No będzie ciężko.
Zobaczymy.
Przychodźcie 8 kwietnia, Warszawski Festiwal Piwa. No, będzie się działo. A póki co będziecie mieli Château z beczki na WFP.
Myślę, że tak.
Wychodźcie z piwnicy, bus, pociąg do Warszawy na WFP i to Château naprawdę kopie dupę. Dzięki, na razie. Hej.